WIG dwadzieścia, DAX, S and P pięćset z uwzględnieniem czerwcowej serii kontraktów. Witam pierwszego czerwca. Popyt niepodzielnie wytycza kierunek gry. Rzeczywiście w przypadku WIG-u no, robi to spore wrażenie, a tak naprawdę tym czynnikiem tutaj sprawczym okazało się z punktu widzenia techniki wybicie bardzo ważnego średnioterminowego oporu sześćdziesiąt jeden tysięcy sześćdziesiąt jeden czterysta sześćdziesiąt pięć, negacja symetrycznego układu A B C D. Następnie pokonanie z dużą determinacją kolejnego zgrupowania zniesień sześćdziesiąt cztery dwieście czterdzieści pięć, sześćdziesiąt cztery sześćset, czyli strefy, gdzie tym bazowym elementem konstrukcyjnym było zniesienie osiemdziesiąt osiem i sześć. No i w sposób jednoznaczny indeks WIG podąża w kierunku maksimum cenowego ze stycznia dwa tysiące osiemnastego roku i to jest taki, można powiedzieć, w tej chwili główny cel dla kupujących, klasyczna zapora podażowa. Więc tutaj na razie bez jakichś niepokojących sygnałów, oczywiście zagrożeniem może być wymieniony przed chwilą opór. Natomiast tak naprawdę dopiero powrót indeksu WIG poniżej strefy sześćdziesiąt cztery tysiące dwieście czterdzieści pięć, sześćdziesiąt cztery sześćset no, byłby tutaj już takim dość jednoznacznym sygnałem odwrotu, przynajmniej w tym ujęciu krótkoterminowym. Warto podkreślić, że dokładnie w tym korytarzu grupują się w tej chwili liczne zniesienia wygenerowane na bazie techniki grupowania, biorąc pod uwagę tutaj te historycznie istotne punkty zwrotne, czyli po prostu minima cenowe. Tak to wygląda, jeśli chodzi o WIG. WIG dwadzieścia bardzo podobnie, również pokazuje wykres w skali tygodniowej. Tu pokonanie dwa tysiące sto piętnaście, dwa tysiące sto trzydzieści, często eksponowanej przeze mnie zapory podażowej, no okazało się takim katalizatorem napędzającym rynek bardzo mocno w kierunku północnym. Pokonanie również dwa tysiące dwieście pięć, dwa tysiące dwieście dwadzieścia pięć i ta strefa powinna teraz i rzeczywiście pełni rolę zapory, takiej lokalnej zapory popytowej. Uwzględniłbym jako lokalny opór pojedyncze zniesienie osiemdziesiąt osiem i sześć tej podfali tutaj spadkowej zaznaczonej niebieską przerywaną linią dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt siedem. No ale kluczowym wyzwaniem w ujęciu średnioterminowym pozostaje znany nam już obszar dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt, dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt trzy.
Sporo o tej strefie mówiłem w ostatnim komentarzu, z jakich elementów się składa. No ale rzeczywiście być może w pierwszej kolejności warto WIG dwadzieścia obserwować w odniesieniu tutaj do tego pułapu dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt siedem. Być może podaż uaktywni się w tym rejonie. No na pewno wstępnym sygnałem słabości na tym etapie wydarzeń byłby powrót WIG dwadzieścia poniżej dwa tysiące dwieście pięć, dwa tysiące dwieście dwadzieścia pięć. Na razie popyt w sposób taki niepodzielny dyktuje warunki gry. Zobaczmy kontrakty. Skala sześćdziesięciominutowa. Strefa dwa tysiące sto pięćdziesiąt sześć, dwa tysiące sto sześćdziesiąt jeden, bardzo ważny opór. No i po wybiciu tego oporu również negacji układu A B C D, o tym wielokrotnie mówiłem, pisałem w komentarzach. No, popyt wziął się rzeczywiście mocno tutaj do pracy. Na tyle mocno, że no, dzisiaj doszło wreszcie do takiego jednoznacznego pokonania strefy dwa tysiące dwieście trzydzieści pięć, dwa tysiące dwieście czterdzieści jeden. Wczoraj tylko naruszenie oporu, ruch boczny w tym rejonie. No, dzisiaj już znaleźliśmy się w okolicy lokalnego oporu dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt sześćdziesiąt cztery na ten przedział, ale tylko w ujęciu intradayowym zwracałbym obe-, obecnie uwagę. Natomiast jeśli chodzi właśnie o takie sygnały krótkoterminowe, no to pierwszy sygnał słabości pojawiłby się w momencie wybicia strefy dwa tysiące dwieście czternaście, dwa tysiące dwieście osiemnaście. Czteropunktowy korytarz cenowy, ale i zniesienie osiemnaście i sześć, dwadzieścia trzy i sześć i symetria. Jeśli wzięlibyśmy pod uwagę ten ostatni ruch wzrostowy i najdłuższa korekta w tym właśnie impulsie. To jeden do jednego wypada mniej więcej w tym klastrze dwa tysiące dwieście czternaście osiemnaście, więc wychodzę z założenia, że tak naprawdę strefa określa taką przestrzeń dla dopuszczalnej korekty na o takim pierwszym konkretnym sygnale słabości, ale tylko oczywiście w ujęciu intradayowym moglibyśmy mówić w momencie, gdyby popyt jednak, mówiąc w cudzysłowie, poddał ten właśnie węzeł. Natomiast wybicie dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt sześćdziesiąt cztery na razie respektowanej zapory podażowej wraz z tą linią czerwoną, linią zieloną, no to oczywiście możliwość kontynuacji ruchu i wtedy trzeba by było spojrzeć na serię czerwcową przez pryzmat następnego zgrupowania, ale zniesień zewnętrznych tylko dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt siedem to byłby taki następny cel dla strony popytowej. DAX. Ostatnio trochę się niepokoiłem, że no nie ma tej kropki nad i w postaci wybicia węzła piętnaście czterysta siedemdziesiąt, piętnaście pięćset pięćdziesiąt pięć. Konsolidacja w tym rejonie, no, to mogło stać się taką pożywką dla sprzedających, no ale jak widać to tutaj popyt na razie W sposób zdecydowany kontroluje przebieg wydarzeń. Mamy próbę wybicia wymienionego oporu, przypomnę, wytyczonego na bazie projekcji średnioterminowego układu A B C D. Jeśli tu zadziała taki klasyczny mechanizm, czyli uda się kupującym przedostać ponad ten obszar i on następnie na przykład zacznie pełnić rolę wsparcia, z, z, z czymś takim często mamy do czynienia, no byłby to pozytywny sygnał zapowiadający możliwość kontynuacji ruchu. No problem polega na tym, że następny wiarygodny klaster FIBO, gdzie koncentrują się liczne zniesienia projekcji, to dopiero szesnaście dwieście czterdzieści trzy, szesnaście trzysta trzydzieści. No tutaj ciężko utworzyć jak, jakiś może ta górna linia zielona, ewentualnie jako lokalna zapora podażowa. No, w każdym bądź razie z punktu widzenia tych metodologii tworzenia obszarów klastrów cenowych Fibonacciego dopiero szesnaście dwieście czterdzieści trzy, szesnaście trzysta trzydzieści. Natomiast naruszenie tylko takiego oporu, powrót indeksu poniżej, no to oczywiście poniżej tej strefy to no, konieczność obserwacji automatycznie pod kątem jakichś pierwszych takich istotnych zapór popytowych. Znacie Państwo już to moje podejście. W tej chwili taką strefą jest no, tutaj ten węzeł czternaście osiemset pięćdziesiąt, czternaście osiemset dziewięćdziesiąt, ale on będzie przesuwał się do góry, jeśli będzie indeks podążał w kierunku północnym. Po prostu przy technice grupowania zniesień bierzemy pod uwagę najwyższe tutaj, najwyższy punkt, dane maksimum cenowe. Więc na razie to jest ta strefa, ale zobaczymy, jak to dalej nam się tutaj ułoży. Sesja w Niemczech i kolejne odsłony. Póki co ewidentna przewaga strony popytowej, a niepokojący przynajmniej taki wstępny sygnał pojawiłby się, gdyby indeks niemiecki DAX powrócił poniżej piętnaście czterysta siedemdziesiąt. No i S and P tu bez nowych wskazań, ruch boczny, no ale również z przewagą na razie popytu, bo nie możemy na tym etapie wydarzeń mówić o jakichś konkretnych sygnałach odwrotu. Na razie wyzwaniem dla kupujących pozostaje niezmiennie już od, długo, od długiego czasu strefa cztery tysiące dwieście osiemdziesiąt pięć, cztery tysiące trzysta sześć. Natomiast sygnał słabości to dopiero przełamanie dolnej, dolnej linii kanału, kolor zielony, no i przede wszystkim y, wsparcia, które pełni już od dłuższego czasu nieprzypadkową rolę cztery tysiące czterdzieści, cztery tysiące pięćdziesiąt pięć. Dziękuję bardzo.